Jedno sprawia, że nie robisz drugiego. Możesz wziąć w swoje ręce wiosła łodzi twojego życia albo podnieść żagle i pozwolić, by to Duch Święty pokierował cię do właściwego miejsca. Ciało to nie jest mięso. Musimy to zrozumieć. To fajnie wygląda w Biblii po angielsku czy w Biblii po rosyjsku. Tam są dwa słowa, jest body i flesh, jest ciało i płoć, tak? A u nas jest ciało i ciało i ciało. Ciało to nie jest mięso, a duch to nie jest umysł. Biblia określa ciało jako to, czym ty jesteś naturalnie. Twoje zachowania, twoje nawyki, twoje pragnienia, te, zarówno tego fizycznego, wiecie, jak i te fizyczne, jak i duszewne, twoje ambicje. Wszystko to, czym ty jesteś naturalnie, czym byłeś jako człowiek, który narodził się w tym świecie e, i zanim Bóg pojawił się i zaczął dotykać twojego życia i je przemieniać. To wszystko jest cielesność. My świetnie wiemy, czym jest cielesność. Na początku, na początku od, od urodzenia do, do nowo, nowonarodzin byłeś cielesnym człowiekiem. I to wszystko jest ciało. Nawet jeżeli wydaje ci się, że coś jest uduchowione, że coś jest religijne.